Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym filmem. Jest to prezentacja albumu z okazji pierwszej Komunii Świętej. Jest to moja kolejna inspiracja komunijna, która pojawia się u mnie na kanale. Zostałem poproszony o wykonanie albumu dla, dla chłopczyka. Kolorystyka papierów, jeżeli tam dopytywałem, jaka by tam osoba, która zamawiała, jaką kolorystykę by sobie chciała, no to tak w miarę jasno, żeby to było eleganckie. Dlatego po przemyśleniach zaproponowałem kolekcję, która oczywiście została zaakceptowana i przyjęta. Tą kolekcję od Paper Heaven, Złota Dama. Dla mnie to jest kolekcja bardzo elegancka, bardzo fajnie wpisuje się w tematykę nie tylko komunijną, ale i też na wszelkiego różnego, różnej okazji imprezy typu chrzest, ślub, urodziny, imieniny, komunia. No naprawdę jest bardzo wszech, wszechstronna, że tak powiem. Także korzystałem z tej kolekcji. Troszkę mi tu jeszcze zostało, także spokojnie z tego małego bloczka i z tej z jednej małej, małego bloczka, przepraszam, coś mi dzisiaj język się plącze, z małego bloczka i z dużej kolekcji na pewno yy, album yy, powstanie. Mój album standardowo znajduje się w takim oto, w takim oto pudełku. Tutaj jest, yy, na wieczku pudełka jest yy, szybka. Tutaj wieczko jest też ozdobione wstążeczką satynową w kolorze złotym, ponieważ no, musi się tu coś zmienić. Sama nazwa wskazuje, że to jest Złota Dama, więc złoty kolor jest tutaj w projektach, jest jak najbardziej wskazany. To sobie odłożę. Tutaj w środku jest taka wstążeczka, która pomaga w wyciągnięciu tego albumu. Album wykonany jest na bazie warsztatowej z Eco Scrapbooking, to jest baza do samodzielnego sklejenia. Album składa się z sześciu kart. W każdej karcie znajduje się mata na zdjęcie, która jest przewiązana taką wstążeczką i zabezpieczona kółeczkiem papierowym z, z Actiona, żeby tutaj wszystko było tak fajnie trwałe i mm, łatwo można było wyciągnąć. Album ma wymiary około, czekajcie sobie tylko zerknę, czy, czy wszystko widać. Mam nadzieję, że widać. szesnaście na szesnaście centymetrów, grzbiet ma około siedem centymetrów. Tutaj z tyłu okładka, okładka jest yy, puściutka, jest tylko moja naklejka, na grzbiecie jest tylko I H S, hostyjka wycięta, to jest chyba wykrojnik od Craft and You Design. Przepraszam, wszystko jest fajnie podbite złotym papierem lustrzanym. Tutaj na okładce jest troszkę koronki, ta koronka jest z zielonych kotów. Tutaj jest kwiatuszek wykonany przeze mnie z foamiranu, środeczek fajnie też złoty kolor. Tutaj są też takie gałązki złote, tak żeby tą fajnie yy, tą kolekcję tym złotem podkręcić. Tekturkowy napis Pierwsza Komunia Święta, który jest wyembiso-, we, Boże, wyembosowany yy, złotym yy, pudrem do embossingu. Yy, kompozycja listki to są wszystko yy, powycinane z tych, yy, z tego bloczku z elementami do, yy, do wycięcia, więc tak by się prezentowała yy, okładka. I tu są jeszcze takie koraliki, te półperełki takie yy, do przylepienia. Album prezentuje się w ten sposób. Ja sobie go tutaj ułożę tak, żeby w miarę było wszystko widoczne. Tutaj na pierwszej stronie okładkowej jest zrobiona kieszeń foliowa. Przepiękna grafika, którą też tutaj postanowiłem wykorzystać. Jedno ciało, jedna krew to są napisy, które przewijają się przez ten album. To są napisy od Craft O'Clock. Tutaj są maty na zdjęcia. Album pomieści zdjęcia o wymiarze dziewięć na trzynaście. Maty są docięte na wymiar dziewięć i pół na trzynaście i pół, tak żeby po wklejeniu zdjęcia tutaj powstała jeszcze taka elegancka ramka. Taguś jest wycięty z wykrojnika. Niestety ja Wam mogę ten wykrojnik pokazać, ale na dzień dzisiejszy nie powiem Wam. To jest taki komplet, jest jeszcze trzy wykrojniki z tego. Może ktoś jak wie, to niech w komentarzu napisze, dla innych będzie to podpowiedź, jaki to jest wykrojnik. To jest z tego wykrojnika wycięte, więc tutaj idzie taguś. Na sąsiedniej stronie tutaj jest też, tutaj jest belly band, jest ta hostyjka, ten motyw tej hostyjki będzie się przewijał przez cały album. Tutaj jest też złote, złote listki i wycięte z wykrojnika, z tego też Wam mogę pokazać. On też jest od Craft and You Design. Takie fajne, eleganckie. Pod belly bandem znajduje się, znajdują się trzy maty na zdjęcia. No i to by się tutaj taka właśnie, taka kompozycja by się tutaj znajdowała. Kolejna strona to jest taka tutaj zamykana na wskazówkę taka mini książeczka, tylko ja oczywiście zrobiłem błąd i źle sobie ją przykleiłem, ale myślę, że to nie będzie aż taki problem, bo sobie odbiłem pierwsze stemple, tak jak tutaj widzicie, i niestety, ale sobie ją odwrotnie przykleiłem, ale stwierdziłem, że już nie będę niszczył, bo tu już miałem wszystko przyklejone, tylko ta książeczka mi została do przyklejenia. Myślę, że osoba, która zamówia, nie będzie miała nic przeciwko, tu i tak jak pójdą zdjęcie, to i tak będzie zasunięte, więc więc nic się nie będzie działo. Tutaj tą klapeczkę otwieramy. Tutaj znajduje się mata, mata na zdjęcie i tutaj jest taka dolna kieszonka. W kieszonce znajdują się też trzy maty na zdjęcia, plus tak do zapisania jakichś informacji. Przepiękne grafiki, które świetnie tutaj pasują, uzupełniają cały ten, yy, cały ten album. Wszystko tak fajnie ze sobą współgra i wszystko się tak komponuje. Na kolejnej stronie jest zostawione miejsce na jedno zdjęcie. Ja wiem, że są takie sytuacje, że mm, musi być, yy, że potrzeba jest w albumie miejsca na taką, na takie jedno zdjęcie, które będzie, jest jedno, jedyne, niepowtarzalne i ono potrzebuje takiego wyróżnienia, więc, więc też tak tutaj chyba w tym albumie chyba dwa takie miejsca powstały. Tutaj Wam mogę pokazać, że tutaj jest wszystko tak podklejone, że tu wszystko wejdzie po, pod spód i, i nic tutaj nie, nie będzie przeszkadzało. Ta kompozycja, miejsce na zdjęcia i napis. Kolejna strona to jest strona z kieszenią narożną. Jest motyw tej hostyjki z listkami i z tym, z tym, przepraszam, jeżeli Wam coś, ale to jest papier lustrzany, więc on się tak będzie pewnie mienił i odbijał. W kieszeni standardowo trzy maty na zdjęcie. Ja proponuję trzy maty na zdjęcia, ale jeżeli tutaj się zmieści więcej zdjęć, to jak najbardziej można jeszcze sobie, właściciel będzie mógł sobie y, powkładać. Obok na stronie tutaj jest taka y, kieszeń y, boczna. W tej kieszeni bocznej znajdują się też trzy maty na zdjęcia, a na kieszeni mamy taką zawiązywaną na wstążeczkę książeczkę, która się rozkłada w ten sposób. Na książeczce znajduje się, momencik, ja tutaj sobie tylko to pozawiązuję wszystko, żeby mi się tu potem nie plątało. A na książeczce jest napis z tą właśnie złotą półperełką. Środek naszego albumu to tak jak już przez kilka moich projektów albumowych, które pojawiły się na moim kanale, powtarzam, że są to strony bliźniacze, one tak fajnie tutaj ten mm, wprowadzają taką spójność w albumie, więc ja jak najbardziej się, no jak najbardziej przychylam się do tego, żeby przynajmniej w moich albumach takie strony albumowe bliźniacze się znajdowały, a one, ja Wam tutaj tylko jedną stronę otworzę, bo nie będę odwiązywał tej drugiej, bo to jest to, jest to samo. Tutaj jest klapeczka, tutaj na tej stronie można przykleić zdjęcie i tutaj jest ta kieszeń taka boczna, zamykana właśnie na tą klapeczkę. W kieszeni znajdują się też trzy, trzy maty na zdjęcia.
Plus ten tag. Tutaj jest oczywiście, yy, to jest zawiązywane na, na wstążeczkę. Przewija się ten motyw tej hostyjki. Yy, mam inne wykrojniki, ale stwierdziłem, że wielkościowo one mi tu będą, yy, wykrojniki w tematyce komunijnej oczywiście, yy, nie będą tutaj tak współgrać, żeby to tworzyło taką jedną spójną całość. Yy, z tej strony jest to samo, więc nie będę Wam tego już otwierał. Kolejna strona to jest wodospad ukryty. On jest zamykany tutaj też takim zapięciem, tutaj też jest ta wykorzystana ta hostyjka. Tutaj już żadnej kompozycji nie układam, bo tutaj fajnie wychylają się te gałązki z, z kompozycji na papierze. Zapięcie jest zrobione tutaj na, z tej folii, także dodaję to do, do takiej lekkości i tutaj też jest miejsce na kilka zdjęć, które można sobie wkleić i to jest zamykane na magnes. Obok na stronie jest taka też miejsce na zdjęcie. Tutaj jest też wszystko tak podklejone, żeby zdjęcie tutaj spokojnie sobie weszło. Skromniutka kompozycja, przyjdź chlebie żywy. Ja, jeżeli układam już takie kompozycje, ja staram się, żeby to było bardzo wszystko na płasko, żeby było wszystko przyklejone. Nie lubię, jak mi się coś zaczepia, zadziera. Ułożę kompozycję, przykleję, a potem się to oddziera, bo tam zahacza jedno o drugą stronę. Także to nie bardzo. Kolejna strona to jest strona z taką y, głębszą troszkę kieszonką dolną, w której tej kieszonce znajdują się trzy maty na zdjęcia. O, tu jest też taguś, a na kieszonce jest taka rameczka. I w tej rameczce znajduje się, yy, znajduje się też miejsce na zdjęcie. Można przykleić z jednej strony, można przykleić z drugiej. Co jakiś czas można sobie oczywiście to yy, zmieniać. Widzicie? O, dobra, weszło. I tutaj jest tylko napis w tak uroczystym dniu. Obok na stronie to jest taka strona y, z taką tutaj, y, ja wiem jak to nazwać, kartą. Tutaj też można jakieś ewentualnie mniejsze zdjęcie przykleić. Y, tutaj znajdują się dwie klapeczki, plus tutaj dodatkowe miejsce na zdjęcie. Tutaj jest piękna grafika, którą też nie zakrywałem, już niczym nie ozdabiałem. Klapki zamykają się w ten sposób i to wszystko zamyka się na magnesik. Tutaj też jest kompozycja i ta hostyjka. Przedostatnia strona to jest strona z taką klapeczką. Tutaj na klapeczce jest kieszonka, w której znajdują się dwie maty na zdjęcia.
Znajduje się tutaj też taguś. Tutaj, tak jak już widzieliście, klapeczka zamyka się na tą wskazóweczkę. Otwieramy. Tutaj też jest miejsce na zdjęcie. I tutaj jest w kieszeni też miejsce na trzy maty na zdjęcia. I to się wszystko zamyka. A tutaj ostatnia strona w moim albumu, w albumie standardowo jest przeznaczona na miejsce na płytę C D. Jeżeli ktoś nie ma miejsca, y, płyty C D, y, równie dobrze może tutaj też jakieś y, zdjęcia, które się zostały, nie mieszczą, można tutaj włożyć, ewentualnie jakieś pamiątki. A tutaj jest taki jeszcze uchwyt ze wstążeczką do przywiązania na przykład pendrive'a, na którym też mogą być zapisane zdjęcia, zdjęcia komunijne. Tak prezentowałby się album komunijny. Mam nadzieję, że, że Wam się również podoba, że Was może chociaż troszkę takim albumem zainspirowałem. Ja Was bardzo serdecznie zapraszam oczywiście na mojego Facebooka, Instagrama, tam częściej i regularniej wrzucam też inne inspiracje w postaci najczęściej kartek komunijnych, więc tam też sobie zaglądnijcie i popatrzcie, podpatrzcie, może się też czymś zainspirujecie. Ja Wam oczywiście linki do Facebooka i do Instagrama podam w opisie. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście, że śledzicie mój kanał. Oczywiście też zachęcam nowych widzów do zasubskrybowania kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do dzwoneczka, żeby wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Także tyle pewnie z mojej strony. Zobaczymy się pewnie, albo zobaczymy, usłyszymy się pewnie za tydzień na kanale, ale z tego, co sobie planuję, to chciałbym, żeby to była taka inspiracja, troszkę przerywnik od komunijnych, ponieważ mam do wykonania jeszcze jeden album komunijny, który też będę chciał, żeby się pojawił, żeby te dwa albumy nie były i żeby też tak nie było cały czas komunijnie na tym kanale, więc pojawi się chyba jakaś co w całkiem innej tematyce inspiracja, jeszcze do końca nie wiem, co to będzie, ale, ale chciałbym, żeby się takie coś pojawiło. Dobra, tyle z mojej strony. Ja Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!